Zapomniana dawno gdzieś muzyka, może melodia, która w sercu cicho brzmi.
Odwiedzając Muzeum Papiernictwa w Dusznikach-Zdroju możemy podziwiać nową czasową wystawę Dekada znaczona kartkami, Polacy i reglamentacja kartkowa w latach 80. XX wieku.
W Polsce Ludowej, czyli w okresie po 1944-1945 roku, trzykrotnie w Polsce wprowadzano kartki. Pierwszy raz bezpośrednio po wojnie. To było naturalne, w czasie wojny były kartki wszędzie, we wszystkich krajach europejskich były kartki, nawet w neutralnej, bardzo bogatej Szwajcarii. Ten system skończył się w roku 1949. Drugi system wprowadzono bardzo szybko, bo okazało się, że wycofano się za szybko z tej reglamentacji, towarów brakuje, ludzie stoją w kolejkach, są źli na władze, władze reagują wprowadzenie kolejnych kartek, czyli tak naprawdę próbie wprowadzenia pewnej przepustki biletu dla uprawnionych do sklepu. Żeby ci, którzy są nieuprawnieni, nie wykupowali towaru, tylko ci, którzy mają do tego prawo, czyli robotnicy. W 1951 roku we wrześniu kartki zostają wprowadzone najpierw na mięso, później do tego dochodzi cukier, mydło, pończochy, a przed świętami śledzie i karpie. Ten system kończy się w 1953 i wreszcie ten, który trwa najdłużej, czyli zapoczątkowany w sierpniu 1976 roku kartkami na cukier, a zakończony reglamentacją mięsa, którą zakończono wraz z końcem sierpnia 1989 roku, czyli mamy 13 kartkowych lat.
Dekada lat 80. była okresem chyba najtrudniejszym w dziejach najnowszych Polski. Z tego względu, że z jednej strony gigantyczny kryzys społeczny, prawda, ogromny kryzys z tego względu, że władze nie godziły się na funkcjonowanie demokratycznych związków zawodowych, ale również towarzyszyły temu różne problemy związane z aprowizacją, ogromny kryzys rynkowy. Temu wszystkiemu oczywiście towarzyszyły kartki, które w jakimś stopniu pozwalały w miarę równomiernie rozprowadzać, dystrybuować te dobra powszechnego, codziennego użytku. Przypominamy to nie dlatego, że chcemy, żeby tak było troszkę ciekawiej, weselej, ale tak na dobrą sprawę chcemy to przypomnieć, gdyż chcemy też utrwalać tę wiedzę. Ponadto chcemy też w jakimś stopniu zmusić zwiedzających do refleksji, że nic nie jest nam dane na zawsze. To, że dziś mamy pełne sklepy, uginające się wręcz od towarów, to jest właściwie coś, co jest i oby było zawsze, ale no niestety przy jakichś tam nieodpowiedzialnych decyzjach może się skończyć. W związku z tym ta wystawa ma też taki wydźwięk, ma skłonić nas do refleksji. Najbardziej powszechne były kartki na żywność, kartki na mięso, kartki na mąkę, natomiast troszkę rzadsze są kartki na przykład na zeszyty szkolne. Troszkę rzadsze są kartki na obuwie. Trudno było je zdobyć, ale udało nam się je kupić. One są w zbiorach Muzeum Papiernictwa. Powiem więcej, ta kolekcja nie jest zamknięta. Ciągle szukamy kolejnych egzemplarzy, także jeżeli Widzowie, macie Państwo jakieś tam pamiątki, które gdzieś leżą, nie wiecie, co z tym zrobić, można je dostarczyć do Muzeum Papiernictwa i wzbogacą one nasze zbiory.
Nie mogę dać wiele ci, nie mogę dać wiele ci, przykro mi.
PRL był śmieszny, chociaż nie był wesoły. I tak samo jest z kartkami. To były czasy, które ludzie często dzisiaj wspominają raz z przerażeniem niemalże, niczego nie było, trzeba było stać w kolejkach, były kartki, ale z drugiej strony każdy ma tą jedną perełkę, którą opowie, jak ten system udało się oszukać. Czy to przez narysowanie kartki w domu, czy też przez skserowanie kartki w jakimś zaprzyjaźnionym urzędzie, chociaż tych kserografów było i mało i były one bardzo pilnowane, czy też posiadanie znajomej, która odpowiedni towar i bez kartek sprzedawała, przynosiła do domu dla zaprzyjaźnionej rodziny. Istniał handel kartkami, istniał handel kartkami prawdziwymi, istniał handel kartkami podrobionymi, fałszywymi, ale oczywiście było to zakazane, bo każda kartka była kartką imienną. Tam powinno znajdować się imię, nazwisko, adres osoby uprawnionej. System reglamentacji służył temu, żeby ograniczyć sprzedaż, żeby tym, którym się nie należy, nie przydzielano towarów. Ale człowiek, jeżeli jest poddany jakiejś represji, próbuje znaleźć obejście tej represji. I takich prób obejścia było bardzo, bardzo dużo. Weźmy przykład wódki, kartek na wódkę, które pojawiają się latem 1981 roku. I oczywiście taki przydział pół litra wódki na osobę miesięcznie to było skrajnie mało. Dzisiaj wystarczy spojrzeć do kronik filmowych z tego okresu. Jest taka wypowiedź jednego z człowieka, którego zapytano, czy taki przydział to nie jest za mało. On mówi: panie, ja do domu nie doniosę. Natomiast oczywiście były takie uroczystości, gdzie tego alkoholu mocnego było trzeba więcej postawić na stół, jak na przykład uroczystości małżeńskie, ślub. W związku z czym wprowadzono specjalne przydziały dla par małżeńskich, wielokrotne więcej, to było 10-, 20-krotnie więcej niż normalnie miesięcznie się otrzymywało. Więc to był znaczny przydział. I nagle okazało się, że chętnych do wzięcia ślubu, do zawarcia związku małżeńskiego przybyło. Ale okazało się, że w Łodzi 48% par, które zgłosiły się na ślub cywilny w urzędzie i pobrały nie tylko zaświadczenia, że ten ślub chcą wziąć, ale również przydziały kartkowe, na ten ślub się nie zgodziły. Mogli się rozmyślić w każdej chwili, no ale przydziały wykorzystano. Najlepszy zbiór i najciekawsze kartki ma Muzeum Papiernictwa i rzeczywiście tu jest kilka takich egzemplarzy bardzo ciekawych, chociaż moim zdaniem najbardziej ciekawy jest album, który prezentuje pełen zakres kartek wydanych przez Magistrat Warszawski jeszcze w czasie I wojny światowej.
Natomiast wśród tych kartek, które ja przywiozłem, chciałbym zwrócić uwagę na szczególne. To są tak zwane ślepe kartki z lat 80. Władze przygotowały taki system na wypadek wojny, gdzie wydrukowano wiele milionów kartek, zapakowano je w worki, zaplombowano i złożono w komendach wojewódzkich Milicji Obywatelskiej. One nigdy nie weszły w życie i zostały wszystkie zniszczone. Wszystkie z wyjątkiem kilku egzemplarzy. Dwa z tych egzemplarzy są tutaj w jednej z gablot.
Kartki nie były w ogóle tylko i wyłącznie polskie. Kartki pojawiały się w różnych krajach wraz z niedoborem poszczególnych produktów. Szczególnie właśnie kartki pojawiały się w okresach wojennych, powojennych, wtedy, gdy sytuacja rynkowa w tych krajach była nieunormowana. W Polsce niestety trwało to troszkę dłużej, pojawiało się w różnych falach, no niemniej jednak na szczęście tę epokę pożegnaliśmy w roku 1989.
Wystawę kartek ze zbiorów Muzeum Papiernictwa Andrzeja Zawistowskiego i Jana Oleńskiego można zobaczyć do końca stycznia przyszłego roku.
Nie mogę dać wiele ci, nie mogę dać wiele ci, przykro mi.